Wydarzeniem dnia, chociaż wynik był spodziewany, jest oczywiście skuteczna obrona ministra Marcina Kierwińskiego przed kompletnie nieuzasadnionym wnioskiem o wotum nieufności. To, na co zwróciłem uwagę, to wynik końcowy tego głosowania. Po stronie tych, którzy chcieli odwołać ministra Marcina Kierwińskiego, było sto osiemdziesiąt osiem wskazań. Widać wyraźnie, że konsekwencją wyborów piętnastego października i tych stu kilkudziesięciu dni rządów jest naprawdę stabilna sytuacja w parlamencie. Niezależnie od wysiłków tych wszystkich, którzy chcieli zdestabilizować przez te tygodnie sytuację w parlamencie, a którym przeciwstawił się naprawdę odważnie i tak konsekwentnie Marcin Kierwiński. Więc mam, powiem szczerze, dodatkowo osobistą satysfakcję, że właśnie ten minister uzyskał dzisiaj tak duże poparcie na sali sejmowej i po raz kolejny okazało się, że te wota nieufności, jakie przygotowuje PiS, to są raczej okrzyki bezradności i, i, i rozpaczy. A to, że, tak jak wspomniałem na sali, trzech ministrów najbardziej podpadło PiSowi, czyli ministrowie Sienkiewicz, Bodnar i Kierwiński, wobec tych trzech złożono już te wnioski o wotum nieufności, no to bardzo wyraźnie pokazuje, co ich boli. Tak jak powiedziałem na sali sejmowej, widać wyraźnie, że boli ich prawda, boli ich sprawiedliwość i yy, boli ich skuteczne ściganie przestępstw. I bardzo się cieszę, że mogę z takimi ministrami pracować i, i nie ulegać presji byłych rządzących w tych, w tych sprawach. Chciałem także poinformować, no za chwilę odbędzie się głosowanie w Parlamencie Europejskim. Jestem po wielu rozmowach, w których tłumaczę naszym partnerom w Europie i w instytucjach europejskich, dlaczego pakt migracyjny w tym kształcie jest nie do przyjęcia dla Polski. Ja od, wbrew temu, co tutaj mówią moi oponenci, od dwa tysiące czternastego roku, od dwa tysiące piętnastego, no bo ten kryzys zaczął się w taki spektakularny sposób, tą tragedią niedaleko wyspy Lampedusa. Pamiętacie Państwo, być może to był, była późna zima dwa tysiące piętnastego roku, osiemset ofiar, tyle ludzi utonęło. No i to wywołało tę wielką debatę, która trwa do dzisiaj, w jaki sposób chronić Europę przed nielegalną migracją. Cały czas stałem na stanowisku, że głównym zadaniem instytucji europejskich i państw narodowych jest ochrona terytorium i kontrola granicy. Nie ma polityki migracyjnej bez skutecznej kontroli na granicy i bez skutecznej ochrony swojego terytorium. Z wielką satysfakcją odebrałem ostatnio takie komentarze byłego szefa Amnesty International, a więc organizacji nastawionej z oczywistych względów no przede wszystkim na kwestie humanitarne, no, który nie, nie ukrywał, że to nasze stanowisko i moje opinie mają naprawdę głęboki sens. Jeśli chcesz prowadzić politykę migracyjną, humanitarną, yy, przestrzegającą ludzkich praw, to musisz mieć narzędzia, a podstawową, yy, podstawowym narzędziem w polityce migracyjnej jest skuteczna ochrona granicy i skuteczna kontrola, kto chce przyjechać, a kto, a kto nie. Więc parlamentarzyści w Parlamencie Europejskim reprezentujący Polskę, znaczy na pewno mogę mówić o, o, o mojej grupie, będą głosowali przeciwko paktowi migracyjnemu i niewykluczone, że to zamknie debatę na temat tego dokumentu ostatecznie, definitywnie. Mam świadomość, że niektórzy się na mnie obrażą. Połowa stolic w tej sprawie dzwoniła i, i, i instytucje europejskie także. Będziemy gościli wielu premierów w najbliższych kilkudziesięciu godzinach tutaj w Warszawie, ale ja tutaj zdania nie, nie, nie zmieniam i szczególnie po ostatnich miesiącach, po tych aferach z wizami, no z, z, z tym poczuciem, jakiego bałaganu narobił PiS, jeśli chodzi o bezpieczeństwo granicy, będę w tej kwestii nieugięty. I chcę powiedzieć, że moje rozmowy i tłumaczenia przynoszą skutek. Nawet jeśli się nie cieszą w niektórych stolicach w Europie, to na pewno rozumieją moją argumentację. Usłyszałem dzisiaj rzecz niebywałą, że pan Macierewicz, i to w kolejną rocznicę tragedii smoleńskiej, wjeżdża znowu ze swoim ohydnym widowiskiem na scenę. Rzecz ciekawa, że Macierewicz zdecydował się po raz kolejny oskarżyć mnie o zamach w, w tych dniach i w tych godzinach, kiedy prokuratorzy, którzy pracowali z PiS-em, którzy pracowali na, y, y, pod kontrolą, pod władzą pana Ziobry, pana Macierewicza, w ostatnich dniach rozwiązały im się jakby języki i, i, i publicznie potwierdzili to, co my wiedzieliśmy od dawna. Na czym polegał ten humbug, ten, ten dramatyczny pokaz arogancji i cynizmu Macierewicza, jak kompletnie bezzasadne były wszystkie jego oskarżenia. Przypomnę też, że pan Macierewicz musiał już publicznie mnie przepraszać, także innych moich ministrów, publicznie, wyrokiem sądu za te fałszywe oskarżenia.
Nie ulega dla mnie wątpliwości, że odpowiedzialność pana Macierewicza za podział w Polsce, za, tą, za ten dramat smoleński, bo to była nie tylko śmierć ludzi tam w Smoleńsku. To było później osiem lat męki w Polsce, męczarni z tego tytułu, że tacy ludzie jak Macierewicz to wykorzystywali, żeby rozpętywać raz na jakiś czas wojnę domową, polityczną wojnę domową. Także wydaje mi się, że odpowiedzialność pana Macierewicza i że zbliża się ten moment, powinna być nie tylko polityczna, nie tylko moralna, ale także karna, ponieważ działania, jakich się dopuścił, noszą znamiona bardzo poważnych wykroczeń przeciwko polskiemu prawu.
Bardzo dziękuję. Pan premier ma czas na kilka pytań, także bardzo proszę.
Dzień dobry, Rafał Tuszyński, redakcja ekonomiczna P A P. Pierwsze pytanie, czy zamierza pan się spotkać z prezesem N B P zgodnie z jego listem skierowanym do pana? A druga kwestia dotyczy dzisiejszego zamieszania wokół wydzielenia aktywów węglowych ze spółek energetycznych. Po dzisiejszej porannej wypowiedzi minister Czarneckiej, że nie ma, że nie ma jeszcze decyzji co do konkretnego wydzielenia elektrowni ze spółek, spółki energetyczne mocno na giełdzie spadają, natomiast później Ministerstwo Aktywów Państwowych podało, że analizy dotyczą, analizy rządowe dotyczą jednoznacznego wydzielenia aktywów węglowych ze spółek. To w którą stronę to pójdzie, kto ma rację i skąd to ten dwugłos komunikacyjny? Dziękuję.
Każdy z nas chciałby wiedzieć, kto ma rację. Nikt nie ma racji ostatecznej. Ja mam zaufanie do pani minister, naprawdę jest bardzo kompetentna i jak wiecie, dużo czasu poświęca. Nie tylko dlatego, że siedziba i ministerstwo jest w Katowicach, ale spędziło ostatnie godziny, a nawet dziesiątki godzin na rozmowach i, i z menedżerami spółek odpowiedzialnych za ten sektor, i ze związkami zawodowymi, z ekspertami, więc ja jestem spokojny co do trafności oceny, diagnozy pani minister przemysłu. Ale ponieważ nie znam tych danych, znaczy nie, nie, nie rzuciłem dzisiaj okiem na giełdę, nie wiem, jakie są konsekwencje tego dwugłosu, musiałbym się temu przyjrzeć. Nie chcę, nie, nie będę tutaj przed panem udawał, że, że mam tutaj sto procent wiedzy, bo nie, nie przygotowałem się do tego, do tego pytania. A jeśli chodzi o... Staram się sformułować jakoś tak najbardziej logicznie i niezłośliwie odpowiedź na list pana prezesa Narodowego Banku Polskiego, chociaż jest to list co do treści dość osobliwy, ale być może wyrażający dobrą wolę. Natomiast yy, ja starałem się przestrzegać tej zasady, żeby yy, szefowie Trybunału Konstytucyjnego, prezesi Sądu, Sądu Najwyższego, Narodowego Banku Polskiego, żeby raczej unikali kontaktów z władzą polityczną wykonawczą. I, i wolałbym się tego trzymać. Pan Prezes Glapiński bardzo chętnie korzysta z forum publicznego, ma przeurocze konferencje prasowe, państwo je uwielbiacie z całą pewnością, są bardzo no, widowiskowe rzeczywiście i no, będzie miał też okazję w, w Sejmie no, też wyjaśniać różne rzeczy związane z jego, z jego prezesurą. Niech każdy robi to, co do niego należy, najlepiej jak potrafi. I ja nie będę w żaden sposób naciskał na pana prezesa, ani nie będę niczego oczekiwał od pana prezesa, bo nie jest rolą premiera, żeby wpływać na decyzję prezesa Narodowego Banku Polskiego. Wolałbym się trzymać tej, tej zasady. Między nami mówiąc, ja uważam, że prezes Glapiński dobrze wie i nie zawsze korzysta z tej wiedzy, ale dobrze wie, co byłoby dzisiaj korzystne dla Polski, dla polskiej gospodarki, polskich finansów i nie zawsze gorliwie realizuje te dość oczywiste potrzeby.
Mhm. Kolejne pytanie, proszę.
Dzień dobry, panie premierze, Rafał Jutrznia, Fakty T V N. Ja jeszcze bym chciał dopytać o ten wniosek Antoniego Macierewicza, bo to może wydawać się trochę irracjonalne, ale poseł Macierewicz wydaje się być bardzo poważny w tym, co mówi. Zbrodnia, potencjalna zbrodnia zamachowa na prezydenta i zdrada dyplomatyczna. Że to obrzydliwe, to już pan, panie premierze, powiedział, ale czy pan jest spokojny, jakby mimo wszystko, biorąc na poważnie to, co mówi e, poseł Macierewicz?
Nie, no proszę się nie gniewać, ale y, nie sądzę, żeby ktokolwiek w Polsce mógł brać na poważnie ministra Macierewicza. On jest poważnym zagrożeniem dla takiego, powiedziałbym, ładu publicznego, bo jego działania, jego słowa są niebezpieczne z tego punktu widzenia, że no, jakby no, rozwalają naszą wspólnotę od wielu lat, więc w tym sensie on jest poważnym problemem, ale bardzo trudno poważnie traktować to, co mówi. Zapytał pan jeszcze raz, bo już o tym mówiłem, o ten zarzut zdrady dyplomatycznej. Sądownie już musiał za to przepraszać. Wszystkie oskarżenia, jakie, jakie wysuwał, znalazły swoje, swoje miejsce w postępowaniu prokuratury i to za czasów, kiedy rządził PiS. Mnie wzywano, jak byłem szefem Rady Europejskiej, do prokuratury na wielogodzinne przesłuchania. Dzisiaj prokuratorzy mówią, że de facto czuli taki prikaz od góry pisowski, żeby nie powiedzieć prawdy. Nie było wybuchu, nie było zamachu, nie było zdrady dyplomatycznej. Tak naprawdę prawdziwym problemem jest to, i tu Macierewicz okazał się skuteczny, że tak dużo ludzi w Polsce odrzuciło raport państwowy, rzetelny, uczciwy, prawdziwy raport państwowy, bo o wiele atrakcyjniej brzmiały te, te pomówienia Macierewicza o zamachach, o wybuchach. I no, nie dziwię się, bo wszędzie na świecie są takie momenty i takie sytuacje. No, w Stanach ludzie uwierzyli w jakąś pizzerię, handel dziećmi, pamiętacie, no to całą Pizza Gates, Hillary Clinton. W każdym kraju znajdzie się grupa ludzi, która wydawałoby się kompletnie nieracjonalnie Pierw mówi jakieś bzdury, a później w nie wierzy. Natomiast Macierewicz przez to, że PiS i tu Kaczyński odpowiada osobiście i bezpośrednio, że PiS takiemu człowiekowi jak Macierewicz, bo nie, w sumie nieważne jest, czy to, co robił, było podłe, głupie, czy szalone, czy... ale wiadomo było, jak szkodzi Polsce, a Kaczyński wielokrotnie dawał mu silną pozycję w państwie, a on to państwo dewastował. I Kaczyński i PiS to tolerowali, a nawet wspierali. I tego, tego moim zdaniem nie powinniśmy im wybaczyć.
Dzień dobry, Roch Kowalski, T V P Info. Mam trzy pytania, panie premierze, w pakiecie czy po kolei? Od razu. Dobrze. To pierwsze pytanie dotyczy, dotyczy paktu migracyjnego, o którym pan wspomniał. Jeśli będzie polski sprzeciw wobec tego paktu migracyjnego, to czy Polska, czy rząd jest gotowy do negocjacji innego dokumentu albo do wyjścia z kontrpropozycją? Bo rozumiem, że zniesienie z nas tego problemu migracyjnego no wcale nie oznacza zniesienia problemu migracyjnego dla krajów południa Europy.
To jest, nie chcę nikogo dotknąć, wiem ile, wiecie, jak różne punkty widzenia są w Europie, jak różne interesy są w Europie. To, na czym nam bardzo zależy w Polsce, jest widziane zupełnie inaczej we Włoszech, czy w Hiszpanii, czy, czy, czy we Francji. Wiadomo, że niektóre państwa, te tradycyjnie, te, które tradycyjnie przyjmowały bardzo dużo azylantów i uchodźców, chciałyby, żeby Europa dzieliła się tym ciężarem, bo dzisiaj ten ciężar jest ponad siły. A równocześnie Polska, i ja jestem tego samego zdania, chce, żeby przyjąć takie zasady i działania, które przede wszystkim ograniczą napływ nielegalnych migrantów do, do Europy, a każda taka decyzja, która pokazuje, że będziemy ułatwiać życie i działanie tym, którzy chcą przyjmować, będzie zachętą, a nie, nie, a nie będzie zniechęcać. Dzisiaj na granicy odebrałem kolejny raport z naszej granicy na Białorusi. Znowu sprawa nabiera bardzo poważnego, poważnego wymiaru. Także ja bym chciał, żeby państwa Unii Europejskiej, bo to państwa powinny robić przed, w pierwszym rzędzie, żeby na serio zajęły się ochroną swojej granicy. Jeśli potrzebują pomocy, powinny zdefiniować, jaka pomoc jest potrzebna, finansowa, ludzka, infrastrukturalna, zmiany prawa, które utrudnią wykorzystywanie prawa międzynarodowego do tej, do organizowania tych masowych przerzutów. Tutaj Polska będzie pierwsza, żeby pomagać, naprawdę. Jeśli trzeba by y, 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 poświęcić także trochę polskich pieniędzy na wspólne działania europejskie, które zatrzymają falę nielegalnej migracji, będę wszystkich namawiał tu w Sejmie, tak, dokładajmy do tego celu także polskie środki. Nie ma problemu. Ale cały pakt migracyjny, trochę lepszy niż pierwotne wersje, ale to jest nadal pakt, który nie załatwia jednego problemu w sposób taki oczywisty, że Europa przestawia się na obronę granic i terytorium, a nie na takie zaklejanie niektórych tylko, tylko luk. Więc Ja nie wierzę w, w takie racjonalne i pomagające nam poprawki do tego paktu. Ja wierzę w to, że państwa, szczególnie te graniczące ze światem zewnętrznym, czy to jest południe z morzem. Wiecie, myśmy mieli bardzo poważny problem ze szlakiem tureckim. To był największy problem. No, ja pamiętam, ja byłem wtedy szefem Rady Europejskiej, jeździłem co tydzień do, do Ankary, do Stambułu, rozmawiałem z Erdoganem i zorganizowaliśmy tak, takie mechanizmy. Niektórzy krzyczeli, że to nie, nie humanitarne, ale udało nam się, a to było dwieście tysięcy, czasami przechodziło tylko tym szlakiem miesięcznie. dwieście tysięcy ludzi. Turcja, Grecja przez wyspy. Udało się właściwie ten szlak zamknąć. Ale działaliśmy razem. Nie trzeba było paktu żadnego. Trzeba było trochę sprytu, trochę pieniędzy, determinacji i, szczerze powiedziawszy, trzeba było zejść na ziemię. To znaczy nie zawsze piękne ideały pomagają w działaniach, które no, nigdy nie są fajne ani ładne. Bo na pewno działanie polegające na ochronie granicy i terytorium nie jest czymś przyjemnym. Tak, taka jest prawda. Więc y, szukajmy innych, lepszych rozwiązań niż ideę paktu migracyjnego.
To już te dwa pytania zawrę w jednym. Pan wczoraj wspominał o możliwej rekonstrukcji rządu. Dzisiaj nawet niektórzy politycy Platformy Obywatelskiej pytani o tę rekonstrukcję rządu mówili, że to chyba był jakiś prima aprilisowy żart. Więc pytanie, czy ta rekonstrukcja jest przesądzona, czy ona obejmie tylko te osoby, które chciałyby kandydować do Parlamentu Europejskiego, czy także ministrów i panie ministry, z których jest pan niezadowolony. I od razu w ślad za tym pamiętam pańską deklarację z grudnia, że nim zima się skończy, do Sejmu ustawi projekt, do Sejmu trafi projekt ustawy o związkach partnerskich. Jakby nie patrzeć, mamy już wiosnę, panie premierze. No jak pan patrzy na to, że tego projektu nie ma, czy to jest mi, wina minister Kotuli, czy też Polskiego Stronnictwa Ludowego? Dziękuję.
Rekonstrukcja rządu to nie jest temat do żartów i anegdot. Ja o tym mówiłem, bo jest dość oczywiste, ponieważ zakładam, jestem, rozmawiam z moimi paniami, panami ministrami, że niektórzy decyzją swoją czy swojej partii będą kandydowali w wyborach do Parlamentu Europejskiego. No i to jest jeden powód, dla którego ta rekonstrukcja będzie dość no, zrozumiała, oczywista. Zrobię także bardzo rzetelną ocenę w czerwcu, kto się dobrze spisał, a kto nie. I nie wykluczam, że do takich zmian, oprócz tych wymuszonych wyborami do Parlamentu Europejskiego, nie wykluczam, że ta rekonstrukcja będzie głębsza. Też bardzo bym chciał, wykorzystując ten moment, zmniejszyć trochę ilość tak zwanej erki wiceministrów. I mam tutaj pewne już pomysły, ale o tym porozmawiamy w czerwcu, jak będę gotowy z całą mapą, mapą personalną. A który to powiedział, że to żart prima aprilisowy?
No wiem, wiem, nic.
Zastrzeżone.
Ale się domyślam. Tak.
Dobrze, kolejne pytanie i...
A jeszcze jakieś było...
A, związki, przepraszam.
Projekt został przygotowany, nie, pani minister Kotula nie jest winna, natomiast no, przecież widzicie, jesteśmy w budynku, gdzie ten dramat się odbywa. Jutro będzie jego kolejna odsłona. Znaczy dramat, to chodzi mi o to napięcie i, i różnicę zdań między, no, najwyraźniej to widać między lewicą a y, trzecią drogą. I to dotyczy wszystkich tych obyczajowych inicjatyw, znaczy dotyczących, dotyczących obyczajowości, czy no, praw kobiet, praw, praw y, y, wszystkich orientacji seksualnych do godnego życia i równego traktowania. Więc w jakimś sensie to, co zleciłem pani minister Kotuli, jest gotowe. Projekt rządowy jest gotowy. Ale ja nie mogę zgłosić projektu rządowego, jak nie będę miał pewności, że partie, które wchodzą w skład rządu, go popierają. No wiecie, nie, nie, yy, rząd składa się, czy tego chcemy, czy nie, z czterech partii, które dokładnie w tych sprawach aborcji i związków partnerskich mają różnice zdań i, i, i trochę różne wrażliwości. Więc w przyszłym tygodniu zdecydujemy, my właściwie jesteśmy już prawie po decyzji, o tym, żeby nie jako rząd, tylko jako kluby parlamentarne złożyć te, ten i być może inne projekty i szybko przystąpić do, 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 do pracy. No nie, nie zmuszę nikogo na siłę w, w rządzie z partii koalicyjnych, żeby poparli ten projekt.
I dwa ostatnie pytania, proszę.
Dzień dobry, Maciej Bartkowski, T V N dwadzieścia cztery. Dwa pytania. Jedno, jeśli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego, to chciałem też dopytać, jakie jest założenie planu maksimum i czy jest możliwość, żeby Platforma wygrała je samodzielnie. I druga rzecz to odniesienie się, ponieważ teraz przyszła informacja, że pakt imigracyjny został przyjęty, więc jak pan premier się do tego odniesie?
To znaczy, że pakt migracyjny zyskał większość w parlamencie mimo głosów polskich parlamentarzystów. No nic więcej nie powiem, no bo obejrzymy jeszcze dokładnie, jak to, jak to głosowanie wyglądało, ale też, żebyście nie mieli wątpliwości. Jako państwo, Polska nie zgodzi się na mechanizm relokacji tak czy inaczej. Zobaczymy, jaka będzie ostateczna wersja tego paktu. Ja mam pewne możliwości czy zdolności budowania pewnych sojuszy i z całą pewnością mechanizmu relokacji albo płacenia za to, że nie przyjęło się, my tego mechanizmu, ten mechanizm Polski nie będzie dotyczył. I mam nadzieję, wiecie, teraz jest też problem, bo zbliżają się te wybory europejskie i ludzie chcą, szczególnie ci, którzy zaangażowali się w tworzenie tego paktu migracyjnego, byli bardzo zdeterminowani. Nie wykluczam, że po wyborach do Parlamentu Europejskiego też zmieni się trochę i struktura polityczna parlamentu i, i I wrócimy tak czy inaczej do, do tego tematu, ale chcę wszystkich uspokoić. Znajdziemy, bo mamy to już jakby przepracowane w głowach, takie sposoby, że nawet jeśli ten pakt wejdzie w życie mniej więcej w takim kształcie, w jakim był dzisiaj głosowany w parlamencie, my Polskę ochronimy przed mechanizmem relokacji.
A jaki był plan maksimum? Na, na nadchodzące wybory.
Jak Państwo wiecie, ja, ja absolutnie z szacunkiem przyjmuję decyzje naszych partnerów. Ja od wielu, wielu miesięcy mówiłem, że niezłym sposobem na wygrywanie wyborów jest bycie razem. Jeśli razem się rządzi, to moim zdaniem można też razem startować w wyborach. Ale nasi partnerzy raz jedni chcą, drudzy nie chcą, ale nie udało się nigdy nakłonić ich, żeby pójść całą koalicją piętnastego października. W związku z tym ja nie chcę ryzykować w żaden sposób i niech ten wariant, nie nazwę go wariantem B, ale niech ten wariant, gdzie idą te trzy bloki, Lewica, Trzecia Droga, czyli P S L i Szymon Hołownia razem, oraz Koalicja Obywatelska, no wygraliśmy jako koalicja piętnastego października. I w październiku, i parę dni temu w wyborach samorządowych, więc ja jestem optymistą. Żadnego planu maksimum w głowie nie mam. Jak wiecie, to są specyficzne wybory, to jest niedużo mandatów w sumie. Zobaczymy. No, my będziemy mieli fajnych kandydatów, na pewno dobrze ich znacie, nie, nie będzie jakichś przykrych niespodzianek.
Liczy pan na samodzielne zwycięstwo? Na samodzielne zwycięstwo w nadchodzących wyborach do parlamentu jako Platforma Obywatelska.
Wiecie, ja jestem w roli na co dzień od rana do wieczora, w roli premiera rządu, który zbudowany jest z koalicji czterech ugrupowań, o więcej tych ugrupowań jest, ale tych głównych. I, no i myślę trochę w kategoriach trwałości koalicji piętnastego października. Jeśli pan mnie pyta, czy wierzę w zwycięstwo koalicji piętnastego października, głęboko w to wierzę i naprawdę będę ciężko harował, jak zawsze w ostatnim czasie przynajmniej, na, na tą wygraną. Czy możliwa jest wygrana samej Koalicji Obywatelskiej, to znaczy zajęcie pierwszego miejsca? Jest możliwa. Myślę, że jeśli ktoś chce silnej Polski w Europie, to chyba bardziej mi może zaufać niż Kaczyńskiemu. No tak mi się wydaje. Wydaje mi się nawet to dość oczywiste. Więc mam nadzieję, że, że Polacy w większości zagłosują za silną Polską w silnej Europie. A to oznacza, no tak mi się wydaje, głosy na Koalicję Obywatelską.
I ostatnie pytanie, proszę.
Dzień dobry, Michał Tomasik, Tygodnik Polityka. Panie premierze, pan wspominał o granicy polsko-białoruskiej. W związku z czym chciałem zapytać, kiedy Polska zaprzestanie pushbacków, o które, o co apelowało do pana wiele organizacji zajmujących się prawami człowieka i co, kiedy koalicja teraz rządząca była jeszcze w opozycji, również podnosiła jako coś, co trzeba niezwłocznie zakończyć.
Znaczy, chciałbym być precyzyjny. Wydaje mi się, że w koalicji piętnastego października obecne były także w czasie kampanii różne wrażliwości, jeśli chodzi o sposób ochrony naszej granicy. Ja nie miałem żadnych wątpliwości i zauważcie, że tutaj postęp jest wyraźny, że nawet takie twarde metody chronienia granicy przed nielegalną migracją mogą być bardziej lub mniej humanitarne. Ja nie podejmę, wiem, że to dla, niektórzy są tym rozczarowani, przecież dostaję listy, y, y, moi y, przyjaciele, wiem, że często są wśród nich moi wyborcy, zwracają mi na to uwagę, ale ja nigdy nie ukrywałem i zawsze głośno to mówiłem. Jako premier polskiego rządu jestem zobowiązany, żeby zadbać o szczelność i skuteczną ochronę naszej granicy i naszego terytorium. I to jest absolutnie pierwsze zadanie. My dzisiaj podejmujemy tę decyzję, żeby ogrodzenie stało się naprawdę szczelne, ale nie oszukujmy się. Znaczy, jeśli my, jeśli my zbudujemy naprawdę szczelny ten, tę, tę zaporę, a jest, jestem gotowy dać wam słowo, że ona będzie bez porównania skuteczniejsza niż, niż w tej chwili, to to wcale nie oznacza, że dramatów po tamtej stronie bariery nie będzie. Znaczy, dramat ludzi, którzy chcą uciec z Pakistanu, Afganistanu, Nigerii, Somalii, on, tak, on jest obiektywny, ale my nie jesteśmy w stanie przyjąć tych wszystkich ludzi, którzy do nas zmierzają. Po prostu. I chcę jeszcze raz to powiedzieć. Wszystkie znaki, sygnały, że my jesteśmy otwarci i że do nas łatwo się dostać, działają fatalnie na kondycję naszej granicy. I wiem, przykro mi to mówić, ale, ale yy, szukając wszystkich możliwie jakby najbardziej humanitarnych sposobów i metod, ja będę skoncentrowany na ochronie granicy, a nie na ułatwieniach dla tych, którzy ją przekraczają. Przepraszam, ale tak będzie.
Bardzo dziękuję. Niebawem się spotkamy.
Dziękuję. Miłego wieczoru.
Tak. No niedługo.